Ten program.
Każdemu chodzi nam o to samo, tak? Czyli żeby łączyć dobrą zabawę z czymś pożytecznym.
Zabraniam ludziom chodzić do sklepów i kupowania wszystkiego na gotowo. To jest niesamowita frajda, kiedy można samemu e, z czegoś, co wydaje się śmieciem, e, zbudować coś ekstra.
Tu, gdzie jesteśmy, to jest efekt prawie sześciu lat stawiania kroków po kroku. Wszystko zaczęło się jeszcze na, na studiach. E, tutaj studiowałem architekturę na łódzkiej Politechnice i już na, na pierwszym roku, na, nie, chyba na drugim też, z, z, zauważyłem, że jakby tematy, które, które są wykładane na, na uczelni, pomijają niektóre technologie, pomijają niektóre rozwiązania architektoniczne. Tutaj mam na myśli głównie architekturę naturalną, wykorzystanie naturalnych materiałów, takie jak glina czy słoma. I tak się zaczęła ta przygoda z alternatywnym budowaniem. Zacząłem tworzyć wirtualne grupy, zaczęliśmy się w internecie zrzeszać większą ilość osób, które tymi tematami się interesowały. Okazało się, że w całej Polsce jest bardzo sporo takich osób, które podobnie jak ja miały, miały poczucie, że są odosobnionymi jednostkami gdzieś tam na mapie kraju.
Z samym domem zaczęło się bardzo tradycyjnie, bo ogólnie jest to wypełnienie. Wyszliśmy od formy, funkcji, próby stworzenia i wpisania tego w otoczenie, a następnie rozwiązywania poszczególnych detali oraz technologii, jak to poskładać, żeby dało się to ułożyć ze słomy. Myślę, że y, ludzie poszukują y, nowych rozwiązań, rozwiązań, które będą w zgodzie z ich y, jakimś poczuciem świadomości środowiska, y, w zgodzie. Chcą, ludzie chcą żyć zdrowo, chcą, chcą żyć coraz, e, chcą żyć przyjaźnie, w dobrym mikroklimacie, w dobrym, przyjaznym otoczeniu.
Wydaje mi się, że... Hmm. Nie, wydaje mi się, że jestem takim typem architekta, który gdzieś tam podąża za naturą i bardzo lubię tą naturę też wprowadzać do miejsca, w którym mieszkamy. Tak? Czyli wszystkie jakieś naturalne materiały, takie jak drewno, które są ogólnie dostępne.
E, Po wprowadzeniu do mieszkania też jakby wprowadzają tą naturę i to zewnętrzne gdzieś tam do środka, nawet kiedy mieszkamy w bloku.
Taka kostka słomy jest substy- substytutem czterdziestu centymetrów styropianu. Jest dużo tańszym materiałem niż styropian. Można go pozyskać, ten materiał można go, znaczy no, zależy od regionu, ale względnie łatwo można go pozyskać lokal, od lokalnego rolnika. Natomiast atmosfera takiego domu, i to można tylko sprawdzić odwiedzając taki budynek, jest, no nie da się tego opisać słowami.
To jest pierwsza pachnąca budowa, zdecydowanie.
Mój kolega Krzysztof Kaliński yy, oglądał webinary Pawła yy, i tak trafiłem na Cohabitat i pojawiłem się w tym miejscu w lutym tego roku, jak Paweł zaczął się wprowadzać yy, na Wimę. No i tak już zostałem. Od początku zajmuję się tutaj od skuwa- czy to skuwaniem ścian, czy to montażem instalacji elektrycznej, takimi technicznymi rzeczami. No, nawet wylewkę w tamtym pomieszczeniu obok z chłopakami robiłem, także.
Dodatkowo jest taki super efekt tych wszystkich spotkań, bo nagle się okazuje, że jest tak bardzo dużo ludzi, którzy robią świetne rzeczy i że tak naprawdę można to połączyć. I że to nie jest tak, że nie wiem, jesteśmy osamotnieni, tylko każdy ma jakieś tam swoje marzenia, swoje dążenia i może to realizować przez projekty.
Każdy z nas e, gdzieś tam zajmuje się na co dzień czymś innym. E, Fab Lab to jest miejsce, do którego przychodzimy popołudniami, weekendy, gdzie staramy się poświęcać jednak swój wolny czas, ponieważ na co dzień pracujemy, tak, i prowadzimy swoje życie. Mm, Piotrek na przykład właśnie interesuje się żonglerką, on ma super zdolności manualne, wykorzystujemy właśnie ten jego potencjał. Krzysiek to typowy elektronik, tak, wszystkie sterowniki, to jest już jego działka. Ja jestem architektem, czyli ubieram to wszystko gdzieś tam w formę. Oczywiście również jestem y, kobietą w zespole, więc cała zieleń, kwiatki to też gdzieś tam moja działka. Paweł również jest architektem, więc on właśnie słoma, glina, dalej też wprowadza to budownictwo słomiane w nasze działania. I tak jakby mogłabym wymieniać szereg dalszych zdolności każdego z członków zespołu. I dzięki temu, że tak bardzo się przeplatamy, te pomysły też są takie interdyscyplinarne.
Ten ludzik za mną bezpośrednio zmontowany, zespawany po prostu z jakichś odpadowych rzeczy, które tak naprawdę przez nadanie mu formy nadaje mu nowe życie. To jest chyba najwspanialsze, że z takich rzeczy niepotrzebnych można robić coś przydatnego. Z odpadów stalowych po prostu, jakieś części samochodowe, rura wydechowa, sprężyny jakieś stare, nie, nieprzydatne nikomu.
Chcemy przywrócić tego starego ducha zrób to sam, który bardzo mocno jest zakorzeniony w Polakach, ten duch zaradności. I widać ogromne zainteresowanie. W tym roku było to przede wszystkim widać na festiwalu Make Camp. W tym roku no, skala była dużo bardziej zamaszysta, gdyż przyjechało tutaj do widzewskiej manufaktury blisko trzysta osób.
Akurat w tej chwili chyba moją ulubioną rzeczą nie jest rzecz zrobiona ze śmieci, ale jest ławka, którą zbudowaliśmy w czasie festiwalu. Ławka, którą zaprojektowaliśmy z gliny w czasie warsztatów. Warsztaty trwały trzy dni. Zaczęliśmy od modelu, który wyrzeźbiliśmy w glinie. Wspólnymi siłami, własnymi rączkami wyrzeźbiliśmy kształt tej ławki. Następnie przerzuciliśmy ją do komputera, pocięliśmy na drobne plasterki, wycięliśmy je już zewnętrznie niestety. Następnie złożyliśmy całą ławkę i dzisiaj można na niej siedzieć, wypoczywać, rozmawiać, pić kawę.
Edukacja jest ważnym, ważnym działem FabLabu. Jeżeli nie głównym, to na pewno zajmuje pierwsze miejsca, pierwsze kilka miejsc. Ostatnio mieliśmy taki pierwszy start, jeżeli chodzi o elektronikę, która tutaj dopiero grupa się formuje. Podczas miksera regionalnego prowadziliśmy zajęcia z Arduino, gdzie grupą docelową była młodzież w wieku dziesięć plus.
Okazało się, że na świecie jest coś takiego, co się nazywa Maker Movement, czyli jakby ponowne odkrycie i jakby ponowne zainteresowanie się ludźmi, ludzi tym, aby samodzielnie wytwarzać rzeczy, aby mieć wpływ na to, jak rzeczy wyglądają, jak funkcjonują, żeby rozumieć, jak działają. W, u nas w Cohabitacie zaczęło się to od strony architektonicznej. Ludzie pragnęli zobaczyć, jak budynki działają. Chcieli rozumieć, w jaki sposób mogą sami je budować, tak? No i wtedy, właśnie wtedy, kiedy odkryłem to, że to zjawisko jest dużo szersze, postanowiliśmy zrealizować eksperyment w postaci takiego zlotu Zrób to sam dwa zero. To w tamtym roku w Kwilnie pod, pod Zgierzem realizowaliśmy ten warsztat. Przyjechało osiemdziesiąt osób. Byłem bardzo zaskoczony, ponieważ planowałem maksymalnie czterdzieści. Ale zainteresowanie było, było dużo, dużo większe niż, niż się spodziewałem. No i to był znak, tak, że, że nie, to nie tylko architektura, ale ludzie chcą się nauczyć o tym, jak działa kolektor słoneczny, chcą wiedzieć, jak zbudować turbinę wiatrową, chcą rozumieć, jak mogą zbudować toaletę kompostową. Czyli zaczęliśmy jakby inspirować ludzi do tego, aby sami podejmowali inicjatywę budowy rzeczy, które tak naprawdę są im potrzebne w codziennym życiu.
Kiedy byłem na drugim bądź trzecim roku studiów, bardzo mnie pochłaniała nauka. No i musiałem sobie znaleźć taką odskocznię. Na początku w ogóle nie zacząłem od żonglowania, tylko od tańcu z ogniem, a później powiedzmy przez kontakt z ludźmi też rozwijałem swoją pasję. Dodatkowo hobbystycznie się tym zajmuję, więc w jakiś sposób. Jeszcze jestem dodatkowo szczudlarzem, więc to można powiedzieć, że w jakiś sposób to wszystko, to znaczy w mojej głowie to wszystko ma jakiś sens i jest to poukładane. Czyli tak naprawdę nie, nie zajmuję się rzeczami, które są mi zbędne, czyli wszystko mi jest potrzebne do, do czegoś, realizuje się przez to.
Tutaj jesteśmy w, teraz w przestrzeni Fab Labu, czyli Fab Lab to skrót od Laboratorium Fabrykacji. Idea jest taka, aby obniżyć próg wejścia przeciętnemu człowiekowi do możliwości wytwarzania różnego rodzaju przedmiotów. Załóżmy, praktyczny przykład. Była tutaj ostatnio u nas dziewczyna, która dostała zlecenie od Fundacji Greenpeace na budowę domów dla owadów. Są, jest to taka koncepcja, aby budować siedliska owadom zapylającym w miastach. No i żeby ona mogła to zrobić samodzielnie, to musiałaby kupić narzędzia, musiałaby mieć przestrzeń, musiałaby się dogadać z sąsiadami na to, żeby mo- mogła hałasować w miejscu, w którym żyje. Więc to by były dużo większe koszty i większe problemy. Tutaj przyszła w ciągu kilku dni, mogła wykorzystać narzędzia, które mamy tutaj, z, z, po prostu dysponujemy różnymi narzędziami. Była też osoba, która pokierowała, w jaki sposób można te narzędzia wykorzystać. No i dzięki temu w FabLabie stworzyła produkt w postaci takiego hotelu dla owadów.
Kwintesencją tego festiwalu było zbudowanie bardzo wielu ciekawych rzeczy. To jest zbudowanie ławki, zbudowanie farmy okiennej, zbudowanie pieca do wypalania ceramiki, drukarki trzy D. Udało nam się nawet wydrukować ciastka, które były bardzo pyszne. Zbudowanie kopuły geodezyjnej, łodzi C N C, no mnóstwo takich praktycznych rzeczy. Czyli to pokazuje, że to jakby nie jest tylko architektura, tudzież budownictwo z gliny, ale też takie zwyczajne majsterkowanie.
Na jednym z okien widać farmę okienną. Jest to taki eksperyment z, z alternatywnym sposobem uprawy roślin, tutaj głównie ziół. Opiera się to na systemie hydroponicznym, czyli roślina umieszczona jest w substracie, tam nie ma gleby, jest substrat w postaci keramzytu i substancje odżywcze są przekazywane do korzeni za pomocą roztworu substancji odżywczych rozwodnionym w wodzie. I ten system nawadniania nawadnia korzenie za pomocą wpuszczania kropelek do całego pionu. No dzięki temu na całym oknie możemy w sposób kontrolowany hodować rośliny, które są potrzebne tutaj, przynajmniej u nas będą potrzebne w, w kuchni fablabowej.
Mój ulubiony przedmiot to prawdopodobnie jest ten piec, który powstał na festiwalu, na Make Campie.
którego autorem jest ekipa z Wrocławia, Amadeusz i Dawid. Pozdrawiam, pozdrawiam ich serdecznie. Jest to piec wykonany ze stali i waty krzemowej, który docelowo jest piecem do wypalania ceramiki, ale oczywiście ma też wiele różnych zastosowań. W zależności od potrzeb można w nim topić aluminium lub, lub nie wiem, odprężyć jakąś konstrukcję stalową, niewielką, która się zmieści do środka.
Nadal marzę o swoim domu ze słomy. No, niestety na razie no, ze względu na łódzkie warunki gdzieś tam się muszę ograniczyć, ale myślę, że to jest jakaś niedaleka przyszłość.
Jeszcze nie, akurat nie miałem jeszcze okazji zbudować swojego własnego domu w tej technologii. Jestem jeszcze młody i muszę pozbierać fundusze w tym kierunku, ale e, mamy taką inicjatywę, mogę ją zapowiedzieć właściwie po raz pierwszy, że od dwa tysiące piętnastego roku chcemy rozpocząć chyba największy projekt Cohabitatu, do którego zmierzaliśmy od, od samego początku, czyli inicjatywę stworzenia zespołu mieszkaniowego w formule cohousing pod Zgierzem. I to będzie właśnie zespół kilku obiektów, między innymi tam będzie mój dom.